Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj dla Was sałatkę z grillowanym kurczakiem. Kurczaka, właściwie filet, skrapiam olejem i posypuję przyprawą do kurczaka. Kurczaka możemy upiec w frytownicy beztłuszczowej, w piekarniku bądź na patelni. Jeżeli smażymy na patelni, po prostu musimy odsączyć z nadmiaru tłuszczu. Makaron do sałatki gotujemy według przepisu na opakowaniu. Przestudzonego fileta z kurczaka kroję na drobne kawałeczki. Dodaję do makaronu. Jeżeli filet już mamy skrojonego, dodajemy ogórka. Ogórek przecinamy na pół. Jeżeli mamy duże gniazda nasienne, musimy je wydrążyć, a następnie kroimy w pół talarki. Pokrojonego ogórka również dodajemy do pozostałych składników do miski. Paprykę można użyć dowolnego koloru. Ja akurat użyłam czerwoną. Również drobno kroimy i dodajemy do pozostałych składników. Szczypiorek, jeżeli mamy z cebulką, możemy również dodać cebulkę. Jeżeli mamy szczypiorek bez cebulki, to nie musimy zwykłej dodawać cebuli. Na koniec dodajemy kukurydzę odsączoną z zalewy. Doprawiamy solą i pieprzem. Na koniec całą sałatkę polewamy sosem. Sos jest przygotowany z 2 łyżek majonezu oraz 2 łyżek jogurtu naturalnego. Do tego dodaję sól oraz pieprz. Oraz 2 malutkie ząbki czosnku. Jeżeli mamy duże ząbki czosnku, dodajemy tylko jeden. Dokładnie wszystko mieszamy i przekładamy do sałatki. Życzę smacznego. Do zobaczenia wkrótce.